No nie możemy sobie pozwolić, żeby ktoś nami manipulował, ktoś nas obrażał, ktoś nas wyzywał, ktoś właśnie łamał nasze granice. No nie. Osoby toksyczne są wśród nas.
Czasami jest tak, że ktoś po prostu do nas nie pasuje, nie nadajemy na tych samych falach i ta osoba może osłabiać nam nastrój, może na nas negatywnie wpływać, ale no nie oznacza to, że ona jest z natury zła.
Mhm. No właśnie. Mhm.
No po prostu nie jesteśmy dopasowani.
Ale wiesz, osoby destrukcyjne to też są takie, które szkodzą nam i my to czujemy, ale też szkodzą innym. Są osoby, które regularnie wywołują konflikty w relacjach, manipulują, stosują przemoc emocjonalną lub fizyczną. Jeśli będę otaczała się ludźmi, którzy źle mi życzą, którzy robią mi przykrość, na których nie mogę polegać, no to moje zdrowie psychiczne będzie siadać. I często ranimy osoby bliskie nam, a tak naprawdę te osoby nic nam nie zrobiły, a my na nich krwawimy tylko dlatego, że przeżyliśmy coś trudnego.
W nasze ręce ostatnio wpadła nowość, książka Sylwii Congost „Toksycy.
Mhm.
Jak uwolnić się od ludzi, którzy zatruwają ci życie w związku, rodzinie i pracy”. To jest takie kompendium wiedzy, gdzie wy możecie się dowiedzieć, skąd te toksyczne zachowania się biorą. W sytuacji, gdy my jesteśmy tacy ranieni, to my często zadajemy sobie to pytanie, dlaczego?
Mhm.
Dlaczego ktoś mi to robi? I zaczynamy siebie obwiniać, a właśnie ta książka jest, myślę, że taką pozycją, która daje odpowiedzi na te wszystkie pytania.